Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Gałę. Biegnij tu, biegnij tu. Ja już kurwa erkuję.
Passo bem solto. Na festa do fim de semana. De semana.
Ale to zjebała.
Pierdoliła to.
Ale to zjebała.
O, to było szybkie.
Energia?
O.
Amfetamina.
Lightning bolt, lightning bolt, lightning bolt. To tak mówi. Lightning bolt, lightning bolt, lightning, lightning
Hello, how are you?
Ała, ha, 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 ha.
bolt. Chyba się nie pytam.
A. A. A.
Hej.
A.
Nie ma mida.
No dziękuję za informację. <laughs> No to jest... Czekaj, nie wiem czy to...
O kurwa. Mówisz?
O kurwa!
Nice.
Nie ma tego jump, kurwa, wszędzie. No. O chuj, o chuj, o chuj, ile to było, ja pierdolę.
No to żeś kurwa.
Kurwa, nie wiedziałem, że aż tyle mi zadadzą.
Nie ma żerki? No właśnie.
Mam. Oj, kurwa, kurwa. Ty, ona miała barierę. Dobra, ale ja się dopierdolę. Już wszystko git.
Nice. <laughs> Wyszło. O kurwa.
No, mi się tak
Ty, ja będę miał zaraz problemy. Oj, będę miał problemy.
Zoe może schodzi.
O kurwa, mam problemy. Dobra.
O, Zoe nie schodzi.
Let me tell you something. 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 Wait.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki I tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Co ty nie powiesz? Czemu ja to jestem sam? O co chodzi? 15 godzin się z nimi to bije. Pa. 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 A, byłem greedy, kurwa.
Szybciutko on zrobił.
Now, this is epic.
Końciu, idź stąd, ok?
Siadłem.
Dobra. Chodźmy ich zabić.
Już te żeberka w marynacie muszą być.
No ale my sobie kupimy biedę, no.
Ej, pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie.
Barwik zerkował mnie, nie ma erki.
No ja pierdolę, czemu on ma flesza, no.
So you're telling me you can build tank items and still solo their ADC?
No ja mam za mało, ja nie mogę tankować.
O kurwa, ty. Dobra, dobra.
Dobra, kończymy.
Antychile potrzebujemy. Co oni kurwa robią?
A ty, Jana.
Ty, co no?
Wysłałem ci Adrian, jak się krowy ruchają.
No to jest Jest.
Na czym?
Na Messengerze. To jest kurwa, jak się krowy rozmnaża, chłopie.
Nie.
National Geographic. Ola, bo zakopany jest.
Ola wysłała ci kurwa, jak się ruchają krowy?
Mhm.
Aha.
Romantyczne.
Romantyk, kurwa.
Nie napisała coś w stylu, że te krowy jakoś lepiej się bawią?
Zrób mi tak jak on.
Patrz, jak to się robi.
Ja mam na drugi item w sumie mam, kurwa, dobra to praca.
Pomocy, pomocy, help.
Kurwa, Tusk manipulujący Gietkiem, żeby pozwolił mi kurwa miniony, żeby mi obiły, kurwa patrz. O, u nich jest dwóch dżunglerów. Gietek, musisz się postarać.
Kurwa.
Zrujnowany Nikoś, kurwa mać, ty! Adrian po wylewie gra przeciwko nam, kurwa.
Łapcie, łapcie!
Tu... Ej, chłopaki, tam są pianki, one dają 100% głodu.
Bo to jest checkpoint, nie?
Tak, to jest taki jakby checkpoint. I to wiesz, i to jest właśnie to, co cię tam ten... Spłynęło. Dobra, ugotowałem. O, co praktycznie całe te mi wróciło. Upieczcie sobie i zjedzcie.
Ja pierdolę. <laughs> Co ty?
Ej, czekajcie, ja skołuję kogoś za siebie, bo kurwa serio muszę iść składać tego kompa. Jutro już tego nie zrobię, bo kurwa robota, pojutrze też.
Znaczy spoko, jak się nie znajdzie, no to ja pójdę dalej montować, nie?
A Angel by nie zagrała?
Angel jest na Discordzie.
Angel albo Krokiet. Krokiet chyba będzie bardziej odpowiednio. Żeby...
Słyszałam to.
Co? Zapomniałem, że ty tu jesteś, kurwa.
No dzięki. Dzięki.
Ja pierdolę. To jest właśnie efekt tego, kurwa, że ona siedzi i nic nie mówi.
Przede wszystkim szczerość.
Po prostu Tusk manipulują.